Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku nie będzie o hulajnogach elektrycznych, ale o słuchawkach Philips Go. Korzystam z nich już od ponad roku, a teraz chcę się podzielić moimi odczuciami, moją opinią na temat właśnie tych słuchawek Philips Go. Od czego zaczniemy? Od tego, że to są słuchawki sportowe. Używam ich do biegania. W sumie cały rok w nich biegałem, także bez problemu radzą sobie przy minusowych temperaturach w deszczu. Latem też oczywiście dają radę jak najbardziej, dlatego że posiadają wkładki żelowe chłodzące, które naprawdę działają. Jeżeli chodzi o izolowanie dźwięku, izolowanie dźwięku jest pasywne. A teraz przedstawię Wam parametry techniczne, o których wspomina producent. Zasięg tych słuchawek to około dziesięć metrów. Maksymalny czas pracy trzydzieści pięć godzin. Co jest jeszcze bardzo fajne, mają bardzo szybkie ładowanie, dwie godziny jest, są naładowane na sto procent. piętnaście minut naładujemy je tak, żeby mogły działać przez pełne dwie godziny. Parametry techniczne, jeżeli chodzi o dźwięk, zobaczycie na tabeli. Mamy też miękkie i nieprzepuszczające powietrze nauszniki, które można oczywiście sobie zdjąć. Tutaj mamy też żel chłodzący, bardzo fajna sprawa. Stopień ochrony I P pięćdziesiąt pięć. Przeżyły już nie, nie jedną ulewę ze mną podczas biegania czy marszobiegów. A teraz zobaczycie, jak prezentują się na mojej głowie. Tu mamy prawą stronę, więc prawa, prawa, do. I tak właśnie wyglądają. Lekko wygłuszają, ale jest to wygłuszenie pasywne, więc tak naprawdę wszystko słyszymy dookoła nas, co się dzieje, więc można sobie spokojnie biegać w nich, jak i można sobie na nich, można nawet jeździć na rowerze, na hulajnodze też można jeździć, a czemu by nie? A tak z perspektywy użytkownika, użytkuję je już prawie rok. Czasami troszeczkę cisną z prawej strony, nie wiem dlaczego, tak czym to jest spowodowane, może mam jakieś dziwne uszy, nie wiem. Dodatkowo mm, nigdy się nie zsuwały jakoś, choć biegam jeszcze w czapce z daszkiem latem, a zimą, no wiadomo, w ciepłej czapce. Y, I nie ma tutaj nigdy problemów. Zobaczcie, tu mają taką gumę, pewnie dlatego się nie ślizgają. Jak się składają, zobaczcie. I w ten sposób, o, proszę bardzo, tak to wygląda. Tak wyglądają złożone słuchaweczki. Zobaczcie z bliska, jak prezentują się na mojej głowie. Jeszcze widok z góry. To co, może teraz się przebiegniemy? Może tutaj kawałeczek, jak to jest. Zobaczcie.
Całkiem spoko, prawda? Także tak się prezentują słuchawki Philips Go. Moi drodzy, a teraz specjalnie dla Was włączę sobie słuchaweczki i pokażę, jak działa łączność bezprzewodowa z zegarkiem Garmin Fenix sześć X Pro. I teraz będziemy sobie je włączali. Zobaczcie jeszcze, może zobaczycie jeszcze trzy przyciski funkcyjne. Tu mamy przycisk włączania słuchawek, głośniej, ciszej bądź przyłączanie utworów. A teraz pokażę Wam, jak sparować je z moim zegarkiem Garmin. Dobra, najpierw sobie zapodaję muzyczkę. Co tam, nie wiem co tam jest, niech będzie. Wybieram sobie Philips oczywiście. I łączymy. Teraz w tym momencie naciskam przycisk i power off, słyszeliście? I połączone. I włączam teraz muzykę. Tutaj damy głośniej. To jest max. Taki dźwięk. Leci muzyczka. I tyle. Bo prawa autorskie, wiecie o co chodzi. Także, jak widzicie, słuchawki są już sparowane, połączone z zegarkiem Garmin. Można sobie nakładać i biec z muzyczką. Także polecam te słuchawki. Moi drodzy, jeszcze jedną rzecz muszę Wam pokazać. Oprócz tych przycisków głośniej, ciszej i włącz, wyłącz, mamy również ukryte dwa złącze pod tą gumową osłonką. Złącze U S B C oraz mini jack. Ten tradycyjnie trzy i pół milimetra. U S B C oczywiście służy do ładowania. Dostajemy kabel w zestawie. O tym więcej na unpackingu w poprzednim filmie. A teraz sprawdzimy sobie, czy można korzystać ze słuchawek przewodowo, właśnie używając tradycyjnego kabla trzy i pół milimetra. Mam tutaj telefon. Włączymy muzyczkę. Musiałem użyć przejściówki. Teraz podłączymy sobie słuchawki wejściem trzy i pół milimetra. Moja uwaga jeszcze, bierzcie takie kable U S B C o jak najmniejszym obwodzie, dlatego że jest tutaj dosyć mało miejsca. Nie wiem, czy to będzie widać, ale jest takie zagłębienie i ten kabel tak nie, ta, ta końcówka tak nie do końca wchodzi, trzeba ją trochę przycisnąć, wcisnąć tak mocniej. No i teraz już tutaj dam głośniej. Muzyka oczywiście bez praw autorskich. Zaraz tutaj skieruję mikrofon z marki. Jeden kanał, drugi kanał.
Mam nadzieję, że było to dosyć dobrze słychać. Teraz jeszcze Wam pokażę, jak się te gąbki zdejmuje. Dosyć prosto. O, zobaczcie. O, tak to właśnie wygląda. I to wszystko ładnie schodzi. Tak wygląda ta gąbka z żelem chłodzącym. Tak wygląda lewy kanał słuchawki. No i teraz sobie założymy. Jak to powinno być? A tak to właśnie. Aj, czekajcie, muszę to poprawić. Bo to nie powinno wychodzić, to powinno być, to powinno być, powinno być właśnie. O, tak to właśnie powinno finalnie wyglądać. Tak to wygląda. I teraz sobie nałożymy z powrotem na słuchawki. Zobaczcie, o co chodzi. Tutaj tak sobie to wszystko delikatnie naciągamy. O, tutaj też. O. I już mamy wszystko założone. A tak na marginesie. Całkiem spoko, nie? Fajnie chyba w nich się wygląda nawet tak. Całkiem spoko. O tych słuchawkach mogę powiedzieć jedno. Bardzo fajnie grają. A nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, jak się patrzy. Trzymajcie się ciepło, hej!